Dobra, jestem debilem. Po prostu nie włączyłem tego moda. <laughs> Dosłownie był w mocach i trzeba było go włączyć i tyle. Brawo ja. No ale przynajmniej to zauważyłem, zanim się złoże wyczerpało, co nie? <laughs> Dobra, generalnie tak, budowniczego jednego bym uszczuplił i wysłał go, żeby kamyczek mi tu rąbał. Bo co, to jest coś... No, dwójka fishermanów tu jest. Tylko niech skończy właśnie to robić. W ogóle tak, mogę tutaj maksymalnie mieć chyba trzydzieści. No. Czy oni serio tego nie wydokończyli? Weźcie, proszę, <laughs> proszę. Nie trolujcie mnie. Dobra, tu w ogóle czwórka nawet nie wystarczyła, żeby to zebrać. F trochę. Tyle jedzenia zmarnowałem. Mm. Dobra, teraz problem z ironem jest. Z czego ty robisz? Tego iron. Dobra, to tak, to też trzeba odpalić. Ale nie, dobra, nie, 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 nie w zimę, nie w zimę. Zapomniałem. To może mam dwóch? To i tak jest problem z tym. Dobra, wbudowali? To idziesz, chociaż ty jeden. Zobaczymy, ile będziesz w stanie kamienia w ogóle z tego wyrąbać. W ogóle tak sobie myślę. Jak tu będę miał kole- szkołę, to ja będę potrzebował jeszcze nauczyciela, żeby uczył. O! <laughs> Ju- już mam, nieważne. <laughs> Szybko przyszedł. Jak na zawołanie normalnie. Niech se ścina tutaj, nie wiem, co on tu może robić. O, wnosić, no właśnie. Jesteś woman. Łechłe. Ale w ogóle smutne, że to, że masz tak mało zdrowia. Już. Ale tak, to będę musiał chyba dodatkowego chłopa dać do roboty. Bo inaczej to dupa zbita. O, dobra, akurat jest kolejny. Nice. Wy tam macie wyczucie czasu. Normalnie lepsze niż ja. Dobra, wydobyłeś coś już? Jak to nie? Co ty robisz? Chłopie, do roboty, a nie... Zamieszkaj sobie tutaj, a nie wiem. Czemu tu w ogóle budowniczy mieszka? Nie wiem. To tutaj się zamieszkaj. Specjalnie ci buduję chatkę.
Bo tutaj będą dość ostro chatki budowane. W ogóle to tak, jeszcze dodatkowo tu mogę w tym miejscu. Boże, gdzie jest studnia? Tutaj. Tu mogę normalnie jeszcze studnię sobie budować. Dobra, przynajmniej będą niedaleko mieli do wody, w razie czego. Hmm, interesujące, że nie ma drewna. To by się tego spodziewał, nie? Zróbmy chociaż priorytecik, żeby to wybudowali dość szybko. Bo tak się rozwijam z populacją. A patrzę, że ten leśniczy sobie już nie daje rady. Dobra, popatrzmy sobie w ogóle jak porobił, porobił. Naprawdę, ja wiem, ja wiem. Nie mam y, w ogóle do opału, no właśnie. Więc nie, proszę, weźcie mi te drewna, zetnijcie albo coś. Hmm, ciekawe w ogóle, ile z tego będą wycinali. Pewnie dam tu dwóch maksymalnie, albo nawet trzech. Bo i tak tego nie wykorzystają. Ten teren i tak się pokrywają, więc sadkę trochę. Ale myślę, że tutaj będą sadzili. Jak nie, to, no to takie trochę zmarnowany potencjał tego. Tu w ogóle trzeba będzie most dać za niedługo. Uuu, uuu, dwa stone'a. Uuu, robisz wrażenie. Hmm, dodatkowy hunter może by się przydał. Może, może, kto wie. W ogóle, o, najsik, mamy tutaj już grzybki. Grzybki, halucynki. Ej, mamy więcej zdrowia. Dobra, musimy mieć lepszą różnorodność jedzonka. Już wiem, gdzie ten kamień idzie. Dobra. Nic nie trzeba więcej mi mówić. Ale generalnie to powoli trzeba będzie wziąć i zacząć modernizować domy. No. Czego wy znowu mało? Drewna, super. Ścinacie tutaj wam jeszcze mało. O, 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 dobra. Lecisz tu jeden. I tak, budowniczy drugi. Żeby wybudować w końcu tego kolejnego forestera.
Boże, dobra, niech będzie. Żeby wybudować kolejnego drwala. W ogóle? Aaaa! Dlaczego? Weźcie sobie drewno. Macie tutaj tworzy chłop. Ja wiem, byście chcieli mieć lepsze domki. Żeby się nie grzało. Ale ci piecz dostaniecie. Nie po to będziecie pracowali w kamieniołomie. Tak, żeby nie dostać lepszych domków. Później ty lecisz. Szkoła. A, ja tak czeka na kamień. Hm. Nowość. W ogóle to tak, tutaj będę musiał składowisko zbudować. Dla tego chłopa. Dobra, tutaj. Takie i takie i takie. Dobra. Miejmy nadzieję, że on chociaż dużo drewna będzie przynosił. Chociaż kurde, nadzieja matką głupich. Dobra, jestem głupi. Trudno. Mm. Dobra. Idź jednak tutaj. Będziecie powolutku dostarczali. Ej, drewno tu już od razu dadzą, nie? Ja nawet nie mam pojęcia, kto tak szybko. Dobra, e, kim na przykład ty jesteś? Farmer. Jak ty pracujesz? Dobra, jednak pracujesz. Wymigałaś się. Ale tak, do tego domku nic nie dajecie. Trochę to jest, to mnie smuci. Że wasza dwójka musi pewnie z innego miejsca. W ogóle skąd wychodzicie? O, z tych domków. Fajnie. Też. Więc jednak trzeba tu będzie zbudować. Ale najpierw ten. Dobra, zbierzmy ten kamień. No, to by żelaza zabrakło. Też by się przydało, że jakie, żeby jakieś było. Tam, dobra. Ubrania to tam ebać. Póki co dajemy sobie radę.
Dobra, w ogóle moje, moje starzeją się. Zbyt dużo w jednym domu ich chyba mieszka. Ciekawe, czy w ogóle może być więcej, bo odkąd grałem, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby te trzy miejsca były wypełnione. Żeby oni, żeby oni się tak rozmnażali, nie? Może budujemy sobie ten domek w końcu. Albo to... O, albo to. Uhu. Ale tak, dobra, może w sumie dajmy im priorytet na budowanie szkoły. Bo wyedukowani lepiej pracują, nie? Więc od ra- trzeba lecieć we takich. E, dobra, jakoś tam jeszcze mam drewno. Gorzej z kamieniem. No ale od tego wy tu jesteście. Osiem aż, o! Coś nowego. Ja będę musiał chyba trzeciego i czwartego zbudować. Bo to idzie normalnie jak krew z nosa. Powolutku. Z żarełkiem też będzie problem zaraz. Dobra, dajmy do żarełka jeszcze jednego. Jak tam w ogóle wam idzie wybudować? No, w sumie na, na trzy osoby. Ciekawie, ciekawie. Nie jest tragicznie, nie powiem. To pewnie zdrowie też zwiększy tak ta, ta, ta chatka. Ej, wy jednak dostarczacie tutaj coś. Wow. Nie sądziłem. Tutaj też. A tu? Tu nie. No, spoko. Typowe. Dobra, tu kolejnego labolera, ale nie wiem, co z nim zrobić. W ogóle można tu piątkę? Można, bo chyba... Dobra, tutaj dołożę. Bo strasznie wolno będzie zbieranie tego. A nie chcę, żeby znowu było jak wcześniej, że znowu zima przyjdzie i takie ops, jedna czwarta plonów poszła się gdzieś tam, nie? No. dziewięćset tylko tutaj było wcześniej. E, właśnie, tutaj też dziewięćset, a tutaj trzy osoby pracowały, tu cztery.
Dobra, jak tam wam idzie, kochani moi? Wybudowaliście domek. Fajnie, fajnie. Teraz w końcu może ten rybak tu mieszkać. Tylko szkoda, że oni dalej dochodzą, nie? Trochę takie marnowanie czasu to jest. No dobra, tutaj trzeba będzie wybudować, myślę, jakąś wioseczkę jednak w tym miejscu. Żeby było bliżej do tego. Dobra, w sumie nawet całkiem dużo mam tego, ale da, dajmy tysiaczek aż. Jak tam trzy na szesnaście. A, nie jest źle. A tu pięć na dwanaście. Kurde, za czas nie wiem, czy to wybudować, czy szkołę. Sadkę trochę. Tu mamy kolejnego. Gdzie ty? Czy, gdzie ty się urodziłeś? Nie wiem. Uuu, to trochę nielegalnie. trzynaście lat. jedenaście lat różnicy i są razem. No. Nikt nie ma pretensji. W ogóle, czy wy tutaj serio znosicie stone'a? Nie ma. Zatrzymajmy to. Ja potrzebuję albo do leśniczego, albo do szkoły. Mm, szkoda trochę, że ubrań cały czas tam na zero. Chodzą zimni, zim, zimno im, przez to więcej spalają tego drzewa opałowego. Ile w ogóle jak tam idzie? osiemset, dziewięćset. Tutaj sześćset tylko? Dziwne. Chyba że to wina przez ten domek, że oni mają tak blisko. A to jest bardzo możliwe. Dobra, jest mały problem z herbalistami. O, czy wy pewnie kradniecie jednak. Dobra, to weźcie, nie wiem, jeden niech se leci. Nie ten. I tak, ty. Idź kopać kamień. Dwójka. I jedno, niech dostanie. Tak, jest już. Ale muza się odpaliła. Tu, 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 srutu, putu.
Czy ja nie dałem tutaj, żeby robić, brać ten kamień? Nie wiem. Ej, dobra, zaraz będzie szkoła zrobiona. jedenaście kamienia już. W ogóle tak. Mają gdzieś dwadzieścia dwa. Zobaczymy teraz, jak zdjąłem z tych, nie? Czy teraz się to zwiększy. Bo jak tak, to kurczę, tragedia. <laughs> Aha, no bo jeszcze tutaj idzie, no to tak. Super. Dobra, dajmy w ogóle drogę. I w sumie tyle. O, dwadzieścia jeden kamienia aż zdobyli teraz. Robi wrażenie. Tu mi brakuje dwóch kamienia. Tutaj cztery. A tutaj też dwóch. Fajnie. Jak tam teraz? Dobra, osiemset, a tutaj też mieliście osiemset. Rybacy nam gorzej działają już. Nie wiem, może dlatego, że tu nie ma dopływu świeżej, świeżej wody, świeżych ryb. Dobra, szkołę już budują praktycznie. O, prawie skończyli, fajnie. Od razu lecimy jakiegoś nauczyciela. Tylko tak, w ogóle tego rybaka muszę sobie wyłączyć. Póki co, póki mamy tyle żarcia, on jest zbędny. I teraz tak, czy tutaj się zwiększy ilość produkowanych tych... Czy muszę gdzieś wybudować indziej? Kurczę, tak raczej będzie zrobić. Lecimy drogę. I dajemy w sumie gdzieś tutaj, o. Dość długą w sumie. I tutaj sobie nie dość, że damy kolejnego forestera, to i herbalistę. W sumie nie no, trzeba wszystko po całości już dawać. Żeby jakkolwiek to było. Mm, tylko tak, najpierw to i to. I hunterka tutaj też trzeba dać. I to tyle w sumie. Tyle zmian.
Tylko właśnie, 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 jeżeli chodzi o priorytet, to jednak róbcie tego. Bo nie jest bliski ukończenia chociaż. Tutaj sobie, po co wam tutaj te drzewa? Zetnijcie je. A wyłączmy w ogóle całkowicie to. Zobaczymy, jak teraz będzie. Dobra, dajmy tutaj dwóch. Teraz nie będziemy dostawać żadnych dostaw przez najbliższy czas dzieci, bo oni pójdą do szkoły, czyli będę miał, muszę poczekać kolejne pięć lat. A najgorsze jest to, że jak nauczyciel umrze, a będą to studenci, to nie dość, że jeżeli się nie zastąpi go, nie? To studenci stwierdzą takie, a jednak idziemy do roboty i będą niewykształceni. No, a co z tego, że nawet spędzili tam, nie wiem, pięć, cztery lata, nie dajmy, że cztery, cztery z pięciu. Nie, niewykształceni są. Dobra. Mm. Zrobili już go? Jeszcze nie. Jak to tak? Ty idziesz do herbalisty, spoko, a drugi? Okej. Czyli sobie jeszcze trochę poczekam. Dobra, przyspieszmy czas. Może tak się uda chociaż szybciej. A wy, jeżeli w tym teraz będziecie mieli więcej herbsów, no to wtedy nie będę tego odpalał. O, o, dobra. Dostarczyli. Teraz będą budowali, fajnie. I szybciutko. Szybciu, szybciutko, szybciutko. A wy jak tam wam idzie? trzydzieści dwa w tym, tym. To i tak za mało. Co? Mam dwadzieścia cztery aż. Patrzcie się w, w główkę. Bardzo proszę. W ogóle co jest? Czemu oni tutaj dopiero zaczynają zbierać? Nie wiem. tysiąc dwieście było ostatnim razem, a teraz przez cały sezon była piątka. Zobaczymy, ile, o ile się to zmieni.
Tu w sumie zbudujmy sobie kolejny dom. Od razu dwa. Żeby mieli gdzie mieszkać. No bo ich jest już ósemka. Dobra, dajmy tu trójkę. I teraz tak. Wy tracicie, a zyskują ci. Ty też stracisz. Ten. Lecisz, dobra. Zobaczymy, jak właśnie to wyjdzie. W sumie, jakbym dał tutaj most na tą stronę. Dobra, tylko gdzieś tutaj bym musiał dać. E? Dobra, weź mi usuń tą jednak drogę. Z budowy. Teraz postarajmy się most zbudować. O, i teraz nagle się da. Fajnie. Dobra, ciekawe, czy w ogóle tutaj będą coś zbierali. Niby są trzy. Tutaj, o, tutaj są jakieś posadzone. Tu i zaczynają rosnąć, fajnie. Tak tam z naszymi herbsami. Dalej słabiutko, czyli to nie przez to. Może po prostu się to już skończyło i nigdy nie odrośnie. Oby nie. I w ogóle tak, weźcie najpierw herbalist. Test wybudujcie? Tak, to się odmawia. Wymawia? Nie wiem. Tu, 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 to, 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 to. O fuck. Eee, czyli jednak umierają w tym już. Ej, dobra, wybudowali mi w ogóle cmentarz, fajnie. Trzeba będzie odpalić teraz to. Sześciu studentów już jest tu. Dzieci mega mało mam.
Tutaj jakbym sobie dał taki domek, to tu by się już nie zmieścił kolejny. No, to co damy zwykły magazyn tutaj. W sumie wybudujmy sobie taki jeden prestiżowy dom. Niech wiedzą, że kurwa nas stać. Tylko dziesięć żelaza? No, trochę mamy. Że tym bardziej, że tutaj zaczną. Oho, dobra, czy brakuje z laborerów, to lecimy z budowniczego. A i trzydzieści cztery w tamtym sezonie zdobył już. No, ten trochę więcej. Ciuteczkę tylko. Ale przynajmniej ten będzie wspomagał tych trochę. Bo jak widzę, to jest strasznie dużo takich już dużych drzew.